Przeglądając pozycje w sklepach internetowych czy screenshoty na stronach o grach, często trafiamy na szpile, które odrzucają nas tematyką, gatunkiem lub samym wyglądem. Omijamy wtedy takie tytuły i o nich zapominamy. Bywa jednak tak, że po ograniu takiej produkcji jesteśmy oczarowani i plujemy sobie w brodę, że jej unikaliśmy. To są właśnie perełki. Gry, które jakimś cudem nam umknęły. Taką perełką jest właśnie Recettear, An Item Shop's Tale. Widząc takiego animowego bloba z wielkimi oczami, na myśl od razu narzuca się, że jest to gra dla małych dziewczynek albo zniewieściałych chłopców. Okazuje się jednak, że pod oprawą wyciągniętą z japońskiej kreskówki kryje się prosta w przyswojeniu, ale bardzo złożona gra ekonomiczna. Główną bohaterką jest Recettear, mała dziewczynka mieszkająca ze swoim ojcem. Pewnego dnia postanawia on wyruszyć w poszukiwaniu przygód i słuch o nim ginie. Jak się później okazuje, zostawił córkę samą z gigantycznym długiem zaciągniętym u wróżek. A wróżki głupie nie są i wysyłają swoją agentkę, Tear, by windykować dług. Nasza bohaterka staje więc przed wyborem. Albo spłacić zadłużenie ojca, albo usiąść i się rozpłakać, jak przystało na małą dziewczynkę. Recettear postanawia jednak rozwiązać problem po męsku. Podwija rękawy i zabiera się do roboty. Korzysta więc z okazji, że mieszka w mieście, z którego śmiałkowie wyruszają w poszukiwaniu przygód i otwiera sklep z przedmiotami dla bohaterów JRPG. Prowadzenie sklepu opiera się o proste zasady. Zdobyć towar tanio i sprzedać go z zyskiem, by w terminie spłacić ratę długu. Produkty można pozyskać na kilka sposobów. Można zaopatrzyć się w gildii handlarzy, takim odpowiedniku hurtowni. Kupić przedmioty od klientów sklepu lub samemu wybrać się do lochu w poszukiwaniu łupu. O tym ostatnim sposobie jeszcze opowiem trochę później. Tak czy inaczej, mamy już asortyment naszego sklepu i trzeba go odpowiednio wyeksponować. Towar wyłożony przy witrynie sklepowej będzie mówił potencjalnym klientom, co można u nas kupić. Warto więc dbać o to, by najlepsze przedmioty były właśnie na wystawie. Gdy już ściągniemy klientelę do sklepu, przychodzi pora, by sprzedać nasz towar. Każdego zainteresowanego klienta obsługuje się indywidualnie i na każdego trzeba przyjąć inną taktykę targowania się. Początkowo nasze towary nie będą się sprzedawały, jeśli narzucimy na nie zbyt wysoką marżę, ale gdy już zdobędziemy zaufanie klientów, możemy wytargować lepsze ceny. Wraz z postępem gry rozwija się też Recettear. Im wyższy jej poziom, tym zyskujemy dostęp do coraz to lepszych możliwości, takich jak rozbudowa sklepu, synteza przedmiotów lub postawienie w sklepie samoobsługowych maszyn. Każdy dzień podzielony jest na kilka części, a każde zadanie trwa określoną część dnia. Niektóre czynności można wykonać też jedynie w określonej porze. Dlatego bardzo istotne jest przygotowanie dobrego planu i jego optymalna realizacja.
Oprócz innych mieszkańców miasta, nasz sklep odwiedzą też poszukiwacze przygód, którzy chcą przygotować się na swoje wyprawy. Bohaterów tych możemy wynająć do przeczesania lochów i zdobycia nowych towarów do sklepu, więc warto się zastanowić, czy chcemy sprzedać im taniej bardzo dobry ekwipunek, czy zachować go dla kogoś, kto będzie w stanie dać za niego większą kwotę. A skoro już jesteśmy przy bohaterach, wypadałoby wspomnieć o ostatnim sposobie pozyskiwania towarów – plądrowaniu lochów. W gildii poszukiwaczy przygód można wynająć śmiałka, którym przyjdzie nam pokierować w jednym z kilku dostępnych w grze dungeonów. Nowych bohaterów odblokowujemy wraz z postępem fabuły lub wykonując specjalne zadania. Co ciekawe, każdy bohater przedstawia inną klasę postaci, przez co każdym z nich gra się inaczej. Lochy za każdym razem generowane są losowo i osadzane w odpowiedniej scenerii, takiej jak las, jaskinia lub ruiny. Co jakiś czas przyjdzie też walka z bossem. Wszystkie zdobyte przedmioty można sprzedać. Najlepsze z nich uzyskuje się właśnie na najwyższych piętrach wież i w najgłębszych jaskiniach. Tak pozyskany towar sprzedajemy aż do spłacenia całego długu i uwolnienia się od komornika. Ale nie bez powodu ludzie omijają ten tytuł. Największym mankamentem jest oprawa audiowizualna, która wiele osób odpycha. Najbardziej zniechęcić może stylistyka inspirowana japońskimi animacjami. Do tego postacie piszą w japońskim języku w takim stopniu, że potrafi to zirytować. Dwuwymiarowe tła miasta jeszcze da się znieść, jednak trójwymiarowe lochy wyglądają bardzo brzydko. Do tego przygrywająca w tle muzyka, chociaż klimatyczna, jest mało zróżnicowana i po pewnym czasie zaczyna męczyć. W każdym razie warto przymknąć oko na stylistykę, grafikę, oprawę dźwiękową i ogólną japońskość tego tytułu. Sam rdzeń rozgrywki jest naprawdę solidny i zapewnia zabawy na długie godziny. Do tego fabuła, chociaż prosta, jest angażująca, a dialogi tytułowego duetu potrafią być przezabawne. Warto dać tej grze szansę, bo to prawdziwa perełka. Tym bardziej, że jest często na wyprzedażach na Steamie. Miejcie więc oczy szeroko otwarte i wypatrujcie promocji. Kapitalizm ho!
それでいいぜ。
Hej, dzięki, że zostaliście do tego momentu. Piszcie w komentarzach na YouTube lub na forum, czy podobał wam się nasz nowy program i czy chcecie oglądać kolejne takie materiały. Jak wam się podobało, to kliknijcie kciuk w górę. Piszcie też swoje sugestie gier, jakie chcielibyście zobaczyć w kolejnych wydaniach. Możecie sugerować wszystkie gry, które waszym zdaniem są mało znane, a zasługują na uwagę. Mogą to być też bardzo dobre darmówki, więc nie ograniczajcie się tylko do oferty Steama. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału, by otrzymywać na bieżąco informacje o nowych filmikach. Możecie też polubić profil Łowców Gier na Facebooku, śledzić na Twitterze i zarejestrować się na stronie Łowców. Właśnie tam możecie porozmawiać ze mną, jeśli zechcecie. A jak nie, to i tak jest tam dużo ciekawych osób do dyskusji. Tak czy inaczej, dzięki, że wytrzymaliście aż do tego momentu i do usłyszenia następnym razem.